Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Krzysiu i witam Was w kolejnym odcinku na moim gospodarstwie. Witam Was z ciągnika z 30. Jedziemy sobie aktualnie na pole rozrzucić obornik. Pola do rozrzucenia obornika są dwa, a później na koniec sobie jeszcze zbierzemy łąkę, pokos trawy, które zostawiliśmy na poprzednim odcinku. Jak widziałem, poprzedni odcinek przyjął się nawet całkiem dobrze, więc ja od razu bez żadnego myślenia wziąłem się za nagrywanie kolejnego odcineczka. I co? Mam nadzieję, że ten odcineczek przyjmie się tak samo jak poprzedni. Miejmy taką nadzieję, a my zaraz tutaj będziemy skręcać właśnie na polną drogę, abyśmy dojechali sobie do swojego pola. Nic nie jedzie, nic nie jedzie, chociaż te lusterka to też tak działają, bo działają. O, ciapek coś tutaj ma pod górkę trochę tym obornikiem, ale to nic, wszystko gra, wszystko huczy, więc można jechać dalej i można zaraz się tutaj rozkładać, aby ten obornik rozrzucić, no a później sobie bierzemy powolutku trawę. Też nie pokazywałem pierwszego napełniania tego obornika z tego powodu, bo i tak zobaczycie zaraz, jak ten obornik się skończy. Dobra, my sobie tu stańmy, odpalmy, no i możemy jechać. Kurde, dymi się z tego ciapka, jak nie wiem. Pojedziemy sobie ciągle prosto, bo te pole tutaj przed nami też jest moje, więc pojedziemy sobie tak. Tam jak na trawę trochę poleci, na miedzę, to tam nic się nie stanie, to i tak moje i prawdopodobnie za jakiś czas będziemy te pola łączyć, bo już to w planach było dawno, żeby to połączyć. Kurde, tutaj komuś na szpinak najechałem, ale tam sąsiada może nie zdenerwuje. No ale powracając, to już dawno był pomysł u dziadka oraz taty, żeby to połączyć. Jak na razie jeszcze tego nikt nie zrobił, więc chyba ja będę pierwszym, aby połączyć te poletka. Pola są fajne, bo jedno ma 33 ary, drugie ma 32, więc zawsze razem mają 65 arów, więc też więcej do koszenia, jak to się mówi, więcej do koszenia, więcej do jeżdżenia.
Na razie tutaj widzę, że tego obornika dużo nie schodzi. To jest dziwne, bo tutaj zawsze obornika szło bardzo dużo. Bardzo, bardzo dużo, więc mam nadzieję, że damy radę. A jeśli nie, jeśli skończymy to szybciej, no to jeszcze zasiejemy sobie jęczmień na tych dwóch poletkach, więc to tam nic straconego, jeśli szybciej się skończy, to po prostu będzie kolejna praca do zrobienia. Patrząc też, mam nadzieję, że jakość też jest lepsza, bo tam trochę polepszyłem, popatrzyłem i kupiłem jakąś tam używaną z OLX-a kamerkę, więc mam nadzieję, że jakość też jest troszkę lepsza niż w poprzednim odcinku. No ale to zobaczymy wszystko, ale mam nadzieję, że ta jakość będzie troszkę lepsza, a nie taka sobie. W poprzednim odcinku, no nie okłamujmy się, ta jakość z tamtej kamerki była taka sobie, taka rozpikselowana, jak to widziałem, to szczerze miałem tak w myślach trochę, czy na pewno wrzucać ten odcinek taki rozpikselowany, ale nikt nie napisał, że kamerka jest słaba, więc powiedziałem, dobra tam, jak kamerka słaba, tam nic się nie stało. Odcinek się przyjął bardzo dobrze, więc mamy trochę nowszą kamerkę, a po tą kamerkę to nawet nie musiałem daleko jechać, bo tutaj kolega z sąsiedztwa sprzedawał, więc od razu pojechałem i od razu ją kupiłem. Dużo też nie dałem, bo zaledwie 200 zł, no to 200 zł za kamerkę to jest prawie że nic, jak to się mówi. A już w tych czasach to na pewno za kamerkę dać 200 zł to żyła złota, jak to się mówi tak naprawdę. Dlatego zobaczymy. No mam nadzieję, że takie prace Was interesują. Trochę gówniana sprawa dzisiaj. Wiem, myślałem, że też zrobię coś innego, bo miałem w planach zasiew pól, a mamy 2, 4 pola do obsiania. Wszystkie pójdą pewnie w jęczmieniu, a jak nie zrobimy tego dzisiaj, no to zrobimy to na kolejnym odcineczku. Więc no nic do stracenia tak naprawdę. No dzisiaj nawet jakby się udało, no to tylko dwa pola zasiejemy, bo to nie ma co tracić, po prostu nie ma co tracić, a i tak jeszcze nawóz trzeba rozsiać oraz wapno. Więc to też będzie kolejne, co będziemy mogli zrobić. Tylko że nie wiem właśnie, czy wapno będę rozsiewał, czy nawóz. To zobaczymy, zobaczymy. Jak na razie to tutaj trzeba pozbyć się tego obornika. Tego obornika no trochę tam mamy. O, skończył się. No dobra, no tak się skończył, to jedziemy po kolejny zestaw. Pojedziemy sobie chyba tędy, bo wydaje mi się, że to na to samo wychodzi, a tędy może być w sumie nawet szybciej. Chociaż nie wiem, no zobaczymy. Jak tędy będzie szybciej, to będziemy tędy sobie jeździć. Tu przez sąsiada mógłbym niby przejechać, ale nie wiem, czy bramę ma otwartą. A jak ma zamkniętą, to przecież nie będziemy się prosić, żeby bramę nam otworzył. Bo tak jakby miał otwartą, to normalnie przez sąsiada byśmy se pojechali i też by szybciej było. A tak to trzeba kółko robić prawie, że tutaj to jest gospodarstwo. Płyta obornika tutaj, krówki, mućki tak zwane sobie stoją. O, a tutaj ładnie nasz pokos trawy sobie leży. Dzisiaj zostanie zebrany, więc to długo nie poleży. O, tak powiem, długo, długo sobie nie poleży. Tutaj również możecie zauważyć, no to Zetor został przygotowany już do siewów. Będziemy siali Zetorem, no bo po prostu ani 30, ani 60 nie dałaby sobie rady z agregatem oraz siewnikiem. Tu, jak widzicie, też 60 już jest przygotowana. Się tu zmieścili, ładnie się zmieściliśmy. Więc co, no trzeba sobie teraz tutaj ładnie zajechać do tyłu i zaraz będziemy kolejny rozrzutnik będziemy ładować. Tyle wystarczy. Gaśmy sobie tutaj. Ale mam nadzieję, że to jest ostatnie jechanie na gospodarkę po obornik, bo tam dużo też, jak widzieliście, no dużo nie zostało. Tam może z 3-4 przejazdy zostały, więc dużo, dużo nie zostało. O kurde, żebym burty nie wygiął, bo trzeba nowy ten rozrzutnik kupić, a tu pieniądze trzeba zbierać na jakiś nowy traktor albo nową maszynę, a nie na rozrzutnik. Rozrzutnik może być, ale maszynę by trzeba było jakąś nową maszynkę by trzeba było uzbierać.
No chyba, że coś się fajnego trafi. No naprawdę, zaraz burtę wykrzywię, trzeba będzie nową burtę kupować. No ale powracając do tej maszynki, to może coś fajnego się trafi i kto wie, może nawet na kredyt, bądź za zamianę po prostu. Może ktoś by chciał takiego ciapka sobie na gospodarstwie podtrzymać. Bo tak jak z tatą gadałem, no to tato powiedział, że tego ciapka jako pierwszego, jakbym już miał coś sprzedawać, to tego ciapka jako pierwszego. Ja go tak się spytałem z ciekawości dlaczego. A on mówi, no bo ten ciapek to i tak już stary, to nie ma tak naprawdę po co trzymać tego ciapka. Ja tak tego ciapka wam powiem szczerze, że lubię, no ale on taki trochę, nie wiem, no jest taki nijaki, no wiadomo, no traktor jak traktor, ważne, żeby pracował, to tyle. Ale ten ciapek to też już ma swoje lata, więc na pewno fajnie by było go zmienić na coś może w ten sam deseń, a może coś po prostu nowszego bądź większego. No na pewno ciapek długo, długo ciapka nie zobaczycie, bo jeśli będą finanse, no to ciapek poleci jako pierwszy. Później pewnie poleci 60 i jakieś maszyny zaczniemy większe kupować. Najgorsze jest to, bo wiecie, ja bym tego ciapka zostawił, nie? No bo on jest fajny, ogólnie do tura fajny ciapek. Tylko że w tym ciapku problem jest taki, że on, żeby miał tura, to musiałbym tak, wyrzucić całą blachę, znaczy blachę, całą kabinę, no ale kabina i tak jest z blachy, więc tak naprawdę całą blachę bym musiał wyrzucić, rozmontować. I tam jeszcze bym musiał trochę pozmieniać, bo ten ciapek po prostu nie ma siły. No i bym musiał też pododawać, no bo tutaj niby są kable. O kurde, co to było? Na czołówkę prawie żeśmy pojechali, no. Tu są kable, tutaj tylko kable rozprowadzić trochę dalej, żeby była możliwość też obsługiwania tura, ale to pieniężnie po prostu, jak ma być z wami szczery, pieniężnie to się nie opłaca, bo za to, co bym miał wydać w tego ciapka, mógłbym sprzedać tego ciapka I kupić sobie po prostu coś używanego. Wiadomo, nie kupię od razu z salonu, bo po prostu no nie mam na to funduszy, żeby kupić z salonu. A tak jakby ciapka sprzedał, no to wtedy byłoby można coś pomyśleć, żeby nawet coś używanego sobie kupić. No bo jak ktoś dba, jak to się mówi, jak dbasz, tak masz. My o tego ciapka dbaliśmy na... Tam sami widzicie, jak on wygląda. No wygląda, jakby go z PRL-u wyciągnęli jeszcze dłużej. Więc po prostu dla mnie to nie ma sensu trzymać tego ciapka nie wiadomo ile. I się go po prostu sprzeda inną dal. I taki będzie finisz tego ciapka na naszym gospodarstwie. Tutaj dokończmy. I zacznijmy sobie od tej strony. Mógłbym niby pojechać tu tak, ale zrobimy sobie tak. Będziemy sobie jeździć tak, jak jeździliśmy przed chwilą. Tylko nie wiem, czemu ten ciapek tak nagle wolniej trochę jedzie. Chyba już ma trudności, bo tu pod górkę jest to. Widzę, że ten ciapek to już ma jakieś tam trudności. Może to był zły pomysł, żeby brać ciapka. Mogłem może jednak wziąć 60. Ale już i tak końcówka, więc to można zrobić tak. Dobra, pojedziemy tutaj sobie tak, nie będziemy ciągle tak jeździć. Pojedźmy sobie tak tutaj. Też będzie jak lepiej po prostu sobie wykręcać tutaj. No nie oszukujmy się, no tutaj mamy jedną stodołę, tam mamy drugą stodołę i tak no wykręcać tam to też trochę trudniej po prostu. Trudniej, trudniej. A tutaj jak z mora sobie wykręcamy. Tutaj te drzewa może bym wyciął. No i tak moje tutaj to te drzewa mógłbym wyciąć, żeby tutaj trochę więcej miejsca było. No tutaj kolejna stodoła. Wszędzie te stodoły nawalone i miejsca nie ma w ogóle, żeby jakkolwiek wykręcać, albo nie wiadomo, to nawet jakby człowiek tu chciał sobie przyjechać i coś zrobić, to też nie ma miejsca gdzie, bo tu tak wszystko jest poustawiane.
Ostatni przejazd, nie, ostatnie dwa przejazdy i będziemy mogli sobie kończyć tamte pole. I wtedy pojedziemy sobie zebrać trawę. I chyba wtedy będziemy kończyć. Nie ma też co robić nie wiadomo jak długiego odcinka, bo to jeszcze nie ta pora. No jak na razie to są początkowe odcinki oraz początkowe prace wiosenne, tak, wiosenne, jesienne? Jesienne, tak, jesienne. Mam nadzieję, że tutaj mi starczy tego obornika. Jak mi nie starczy, no to sobie dokończymy to później. Poza odcinkiem już sobie to dokończę, żeby tu po prostu nie trzymać całego odcinka na rozrzucaniu obornika, bo to też dla Was pewnie nudne oglądać cały odcinek, jak ktoś obornik rozrzuca. No wiadomo, że dla ludzi z miasta, którzy nie mogą sobie pozwolić na to, żeby rozrzucać obornik, no to wiadomo, że dla nich to może fajnie, dla nich to może taka gówniana sprawa, jak to się mówi, ich to ciekawi, no ale ludzi ze wsi na pewno nie ciekawi, nie wiem ile tam już jest, 20, 25 minut oglądanie, jak ktoś obornik rozrzuca, no a tam powinno starczyć. No tak 3 przejazdy, 4 przejazdy jeszcze zostały i powinno starczyć, mi się wydaje. No jak nie starczy, no to tak jak powiedziałem, dokończymy sobie to poza odcinkiem po prostu. No ale nie no, musi starczyć. No ostatni przejazd tutaj został, więc musi na pewno starczyć. Teraz to by był obciach, jakby nie starczyło na ten mały przejaździk tutaj. O, no i dobra. I akcja obornik skończona, więc teraz wracamy na gospodarkę i bierzemy 60. No i będziemy lecieli wtedy zebrać tą trawę. Będziemy kończyć, no. Będziemy kończyć.
To tak jak już powiedziałem, no nie ma co robić nie wiadomo jak długich odcinków na początku. Dopiero później jak będą akcja żniwa, no to wtedy wiadomo, jak coś się spindoli, to będzie trzeba było zrobić dłuższy, żeby pokazać po prostu jak to naprawić albo coś w tym stylu, jak tam się zepsuje. Wiadomo, że też przed żniwami będzie trochę dłuższy odcinek, no bo będzie wtedy przygotowanie bizona i miejmy nadzieję, że ten bizon odpali, ale do żniw jeszcze daleko, do żniw to prawie cały sezon, więc miejmy nadzieję, że ten bizon w ogóle odpali przez cały sezon. Wiadomo, no bizona przepalam raz na 2-3 tygodnie, no ale ostatnimi mi czasy ten bizon ma bardzo, bardzo duże problemy, żeby w ogóle odpalił. No a też teraz tyle prac polowych, że nawet nie ma czasu, żeby zasiąść i sprawdzić, dlaczego ten bizon tak słabo działa. No cóż, no teraz sobie pojedziemy zebrać trawę, a z tym bizonem to, tymi bizonami to ogólnie to jak to stare jest, to wszystko się psuje. No tutaj 60 to mi się wydaje, że też będę musiał pomalować w końcu tą kabinę, bo to rdzy tu jest tyle, że ja cię kręcę normalnie. Gdzie nie spojrzysz, to tu rdza. Więc tą 60 może też przemalujemy jakoś na odcinku kolejnym, bądź na dniach po prostu poza odcinkiem, żeby też nie pokazywać nudnych rzeczy, jak to się mówi, no bo malowanie to nudna i długa sprawa, dlatego nie ma też co pokazywać malowania. Dobra, działa, działa, wszystko działa. Jedziemy. Skacze ten ciągnik jak nie wiem, no tutaj trochę lekkie turbulencje. Ogólnie tak sobie myślałem, żeby na następny sezon, tutaj gdzie teraz mamy tą łąkę, przeorać tą łąkę, na pewno wywieźć ten gruz, tutaj co jest, wywieźć ten gruz, ładnie tutaj zrobić i wtedy na następny sezon po prostu tutaj zasiać coś, czy to nawet kukurydzę, czy coś w tym stylu. Wiadomo, niby małe pole, no ale trochę kiszonki by było, żeby zrobić sobie z tego kiszonkę, więc zobaczymy. A jak tutaj w ogóle wygląda? O, tu jeszcze miejsca, miejsca. Dobra, no to jedziemy dalej. Oby to się wszystko zmieściło, bo jak na razie to szczerze wam powiem, że nawet nie wiem, gdzie mam to wysypywać.
Więc pewnie zostanie to po prostu na przyczepie, bo jeszcze nie zrobiłem miejsca, gdzie to wysypywać. Więc pewnie to zostawię na przyczepie. No ale mam nadzieję, że to się wszystko zmieści, żebym nie musiał jeździć 2-3 razy. I tyle. Tutaj o, trochę turbulencji. No teraz to już chyba jest pełne. A nie, jeszcze trochę. Czy ten ostatni przejazd się uda? Myślę, że nie. Myślę, że nie, bo to małe, więc wydaje mi się, że nie ma opcji, żeby to się zmieściło. Ale zobaczymy. Może się zmieści, może się zmieści. Myślmy pozytywnie. Nigdy nie można myśleć negatywnie. Bo jak się myśli negatywnie, to też nie jest dobrze, żeby myśleć negatywnie. Tutaj podjedzie. O, podjechał pod tą górkę. O, ten gruz to tak naprawdę do wywalenia. Do wywalenia ten gruz. Żeby... A, już pełne. O to. No to cóż, skoro już jest pełne, no ja nie mam na razie przygotowanego miejsca, w którym mógłbym to wysypać, więc no, zostawię 60 razem z tą przyczepą na polu. Więc co, ja Wam dziękuję za oglądanie. Kończymy z takim pięknym krajobrazem. 60 z przyczepą samozbierającą, a tam z tyłu Szpakowo, czyli miejsce mojego zamieszkania. No to co? Ja Wam dziękuję za oglądanie. Jeśli odcinek Wam się podobał, no to wiecie, że możecie zostawić subskrypcję, łapkę w górę oraz komentarz. I co? Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć i czołem.